Witam wszystkich. Dzisiaj gramy Lux na midzie. Lux na midzie gramy.
Słońce świeci, świećmy i my.
Przeciwko Vex, jeśli dobrze widzę. Vex. Nie przepadam za tą postacią. Mało grywalna, przynajmniej ja na nią nie trafiam.
Witaj w Summoner's Rift.
Przepadam za tą formą postaci. No zobaczymy, jak sobie poradzimy z Lux.
Może być światłem przewodnim.
trzydzieści sekund do pojawienia się stworów.
Chcecie iść na dżunglę, tak? Idziemy na dżunglę. Jest na dżungli Pantheon. Jest na dżungli Xin.
Tam, gdzie idę, podąża za mną światło.
Top. Kled versus Darius. No, Darius jest dosyć silną postacią na topie, więc może mieć trochę problem.
Pojawiły się stwory.
Lśnij razem ze mną.
Jest to nowy tryb, przyspieszony, który wszedł tutaj z aktualizacją przy nowym sezonie.
Pędzić cienie! Nie mam mrocznych sekretów.
Nie jestem fanem.
Mam jasne.
Osobiście uważam, że poprzednia opcja gry zwykłej, normalnej była ciekawsza.
Wiesz, że cienie
Teraz, żeby zagrać stary tryb, możemy, musimy grać tylko i wyłącznie poprzez draft. Uważam, że wcześniej było przyjemniej. Że było szybciej zagrać ze znajomymi, nie przejmując się o wybieranie poprzez draft. No, zajmuje to trochę czasu jednak.
zabiję jednego
No, wiem, że od razu, od razu ktoś powie, że no ale przecież draft jest lepszy. No nie zawsze.
Damy radę.
Uniki, farma.
Zachowaj optymizm.
Nie trafiliśmy. Lux ma tylko problem, jeśli chodzi o dżunglę, tak?
Pierwsza krew.
Trochę ciężko nam uciec. Mamy stuna. Natomiast stun nie załatwia sprawy ze wszystkim. Nie starczyło jej zasięgu. To nie jest najgorzej, jak widzę.
No właśnie, o tym mówię.
Nawet o tym nie mów.
O tym mówię, musieliśmy splashować, żeby przeżyć to. Mimo że złapałem go w stuna, to nie było to najlepsze.
Świeć jasno!
Teemo na midzie? Co on tu robi?
Ruszajmy do walki ze światłem!
Drogi Teemo. Możesz iść na swoją linię?
Dobra.
A może działa. Coś się wydarzyło na bocie, że on tutaj siedzi.
Przeciwnik pokonany.
Kiepsko u nas z maną.
Wypędzić cienie!
Mój drogi, nie mam many. Nie mam, a moja droga.
Daję z siebie wszystko.
Udało się go złapać. Uda się? Nie uda się. Było blisko. Słaba tarcza. Ale zdarza się. Niby ten tryb jest taki właśnie, że jak nie zabijamy potworu, to i tak dostajemy złoto.
Nie trać wiary.
Niby powinien trwać ten tryb krócej, około piętnastu minut, dwudziestu. Tak się zarzekali deweloperzy gry.
Jeżeli nienawidzisz magii, to jesteś...
No i faktycznie już kilka rund zagrałem. Faktycznie jest te piętnaście dwadzieścia minut. Natomiast chyba będę musiał się przerzucić na grę draftową, żeby pozostać przy tym naturalnym trybie bez dodatkowego złota. Jednym to przypasuje, drugim nie.
Dość mroku na świecie.
Ja jestem chyba z tych, co się nie przypasują do tego trybu. Teemo, Teemo, Teemo. Co, co ty tu robisz, mój drogi? Diabliku.
Rozświetlam drogę!
Oślepienie dla postaci A P bardzo ci się przyda. Ale po raz kolejny nie mam many. Postać magiczna bez many równa się problem. A widzę, że Vex też ma jej pod dostatkiem. Zrobimy recalla na bocie. Bo to kupić. Zaczniemy może z tym.
Tam, gdzie idę, podąża za mną światło.
No i po dżinie. No niestety.
Nie chciałem teleporta używać w gruncie rzeczy w tym momencie. A może warto było. I po Teemo. I po Teemo. O, taka gra nie bawi. Przeciwna drużyna ma jedną osobę, która w ten sposób się zachowuje.
Mam jasne.
No ale to jest gra. Raz ma się lepsze gry, raz ma się gorsze gry. No dawaj skombinuj. No wykombinowała.
Sojusznik pokonany.
Uda się ją złapać, czy się nie uda złapać? Udało się. Oj. Aj, sfleszował. No, zdarza się. Ty, Teemo, cały czas nam idzie, tak? Dobrze. Teleport w ogóle wygląda też inaczej w tym momencie. Przygotowanie trwa dłużej i mamy tak zwany lot kuleczką. Czy to jest to dobre, czy jest to złe? Znowu kwestia gustu. Jestem ciekawy, czy jak jest ta kulka, którą lecimy w miejsce teleportu, czy jesteśmy, że tak powiem, nietykalni. Janna, Janna.
Prawdziwą przewagą walka do samego końca.
Mm, flash. Bezpieczny flash. Zachowawczy flash. Może niepotrzebny.
Wypędzić cienie! Oświetlić wroga!
Mm. Czy przeżyjemy to? Nie przeżyjemy tego.
Serio?
Mm. Dziwne rzeczy się dzieją na tym midzie. Nie idzie najlepiej, bym powiedział. Czy ja chcę to? Dobrze, możemy chcieć to. Czyli klet, jak klet na topie. Równo bym powiedział. Ach. Teemo dla mnie zagadką. Co on chce osiągnąć taką grą?
Uuu, nigdy tu nie
Gdyby on pozostał na swojej linii, to wydaje mi się, że mid zostałby przeze mnie wygrany.
Opancerzenie wieży za chwilę zniknie. Koniec serii.
Okej, zamieszanie na bocie. Wyjdziemy, spróbujemy. Stracę farmę, to dużo farmę.
Tam dom twój, gdzie iskra twoja.
Nie jest to najlepszy rzut z mojej strony. Może pchniemy trochę wieżę.
Cienie!
Niska ósmy level, ma ulta, podejrzewam. Gdyby ten stun trafił, to wydaje mi się, że mogłoby być to nawet korzystne dla nas. Vex widzę jest. A, nie trafiliśmy.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Xin, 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 no całkiem nieźle.
Już mroku na świecie.
Żeby Vex się przetransportowała ze mną. Niestety ona ma pełną manę, a ja niewiele.
Rozświetlam drogę.
Teemo na midzie pozostał. Zrobimy recall. Hmm.
Chcę zobaczyć wszystko.
No dobra, skoro Jhin poszedł na mida, to zostaniemy na bocie. No, Jhin versus Teemo. O Teemo jak sobie radzi?
Twój uśmiech może być światłem przewodnim.
Vex, Vex, Vex. Dobrze, no to weźmiemy sobie farmę. Myślę, że z miską powinniśmy sobie poradzić.
Tam, gdzie idę, podąża za mną światło.
Kiedy zginął na midzie. Jakby się udało ją wystunować. Mamy free killa. To najważniejsze ją zestunować.
Przeciwnik pokonany.
O, co ty robisz, Janna?
Drużyna zniszczyła wieżę.
No, co ty robisz?
Przeciwnik pokonany.
Udało ci się. Nie wierzyłem w ciebie.
Mam nadzieję, że lubisz tęczę!
Jesteśmy teraz łakomym kąskiem, natomiast... No, trzeba trochę na midzie wrócić, pomóc. Też mam teleport.
Przeciwnik pokonany.
Przyspieszenie umiejętności. Możemy spróbować z tym. I lecimy.
Nie mam mrocznych sekretów. Mam jasne.
Teemo. Pewnie są tu gdzieś grzybki. No, o tym właśnie mówiłem.
Palmy cienie!
Przeciwnik pokonany.
No. Nie był to najlepsze.
Sojusznik pokonany.
Jeszcze Miss Fortune. Zdążymy?
Zniszczono twoją wieżę.
Zdążymy.
Damy radę!
Prawdopodobnie w mida do nich idą. Ale udało się. Jeszcze nie jestem do końca pewien, co daje nam ten nowy arcypotwór.
Zachowaj optymizm.
Kolejne udziwnienie w tym sezonie.
Pędzić cienie! Za sprawiedliwość i wszystko, co jasne!
Teemo jest jedna zasada. Jak grasz Teemo, uwielbiasz grzyby. Jak nie grasz Teemo, to przeklinasz grzyby.
Prawdziwą przewagą jest walka do samego końca.
Trzy minuty smok. Ja trochę zostać tutaj na linii, natomiast Vex razem z Teemo non stop. Takie duo się trafiło nam.
Uuu, nigdy tu nie byłam.
Seryjny zabójca.
Będzie. O! Tego się nie spodziewałem.
Zniszczono twoją wieżę.
No nie mam jak im pomóc. Niestety.
Ruszajmy do walki ze światłem w sercu.
Jeśli wpadnę w grzyba, to też jestem martwy.
Są lepsze i są gorsze gry.
Przeciwnik pokonany.
Udało się im, brawo.
Koniec serii.
Hmm, zróbmy tak.
Tam dom twój, gdzie iskra twoja.
Czy my teraz możemy kupić te buty? Związane z tym nowym patchem, ulepszenie tych butów. Moja farma.
Daję z siebie wszystko.
Jhin. Jak cię lubię, tak. Zostaw moją farmę. Teemo gra buildem. Jhin czeka na atak. Darius pozostał na topie. Pantheon jest w pobliżu. No znowu niewiele brakło. Nie trafiłem z E. A.
Rozświetlam drogę!
Wejdźmy w naszą farmę. O, tego się tu nie spodziewałem. Bardzo się nie spodziewałem. Pojawiła się znikąd. Zresztą Vex cztery dwa dwa. Nie najlepsze to dla nas. Zamiast tego może byłoby lepsze, powiedzmy to.
Seryjny zabójca.
Nie podoba mi się, że Vex już ma tyle killi.
Sojusznik pokonany.
A my zostajemy niestety w tyle.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Smok. Spróbujemy. Panteon widzę leci.
Uśmiech może być światłem przewodnim.
Problem taki, no, że oni już robi, zaczęli robić smoka.
Zniszczono twoją wieżę. Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany. Udało ci się zabić wroga.
Hmm.
Zostałeś pokonany.
Powiedzmy. Jhin i Kled.
Koniec serii.
dwa za trzy. Bliżej smoka. Średnio bym powiedział, średnio. O, chociaż... Czyżby Kled spróbował to zrobić?
Koniec serii.
Jhin. Jhin uratuje sytuację.
Sojusznik pokonany.
Oj, brakło mu jednego strzała. Było blisko. A teraz już będzie po Jhinie. O tym mówię. szesnasty level.
Lśnij razem ze mną.
No i ten Teemo. Z Lux ma się dni. Albo się trafia skillami, albo się nie trafia. Dzisiaj jest chyba ten dzień, kiedy nie trafiam skillami. Niebezpieczny wybijaka Teemo. Grzyby, grzyby, wszędzie grzyby.
Przeciwnik pokonany.
Potrzebuję, żeby drużyna weszła w interakcję ze mną. No właśnie.
Zostałeś pokonany. Koniec serii.
Przynajmniej zginął. Nie było to najlepsze, co mógłbym zrobić w tej sytuacji. Uuu. Ależ ten Panteon ma
Seryjny zabójca.
damage. jeden, trzy.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No zobaczymy, no może nie będzie to jeszcze przegrana gra.
Hmm, czy ja chcę to robić? Czy ja chcę to robić? O właśnie, co to daje? Przyspieszenie nieskończone sztuki. Sprawdźmy to. For fun.
Wszyscy lśnimy.
Pomóżmy z Dariusem. Naszemu... O, czy będzie komu pomagać?
Sieje spustoszenie.
Cienie! Zachowaj optymizm. Świeć jasno!
Darius to chyba już wszystkim zmył.
Prawdziwą przewagą jest walka do samego końca.
Xin jest na dżungli.
Cienie!
Idę, idę. Zmierzam ku was.
Uuu, nigdy tu nie byłam!
Poczekajcie, moi drodzy.
Przeciwnik pokonany.
Czy komuś pomogę moim ultem?
Twoją wieżę.
Czy jest taka potrzeba?
Pustoszenie. Koniec serii.
Pomogłem.
Sojusznik pokonany.
Vex. Ta złapana.
Ruszajmy do walki ze światłem w sercu!
Farma na midzie. Próbować ją wziąć. Kochana Vex.
Świeć jasno! Tam dom twój, gdzie iskra twoja.
No. Porywamy się na Barona.
Światło Demacji!
Raczej się uda. Okej. Nie spodziewałem się tego. Minuta do,
Muszę się skupić.
do Drake'a.
Się śmiać.
Hmm, czy chcę to?
Pokonany.
Czy do super umiejętności? Może do super umiejętności pójdziemy w końcu. W gruncie rzeczy miałem to stworzone, więc <laughs> powinienem to od razu zrobić.
Dary z niego wszystko.
Dominacja.
Tak, złapcie ją.
Przeciwnik pokonany.
Mój ult będzie potrzebny.
Bosko.
No tak myślałem.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Melvex. Próbujemy ją. Oj!
Przeciwnik pokonany. Koniec serii.
Miała wyczucie czasu.
Unicestwienie.
Teemo.
Koniec serii.
No tego byśmy się nie spodziewali.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Mroku na świecie.
Chociaż tryb szybki, a dwadzieścia pięć minut gry. Riot chyba tego nie przewidział.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Hmm. Możemy teraz próbować to zrobić.
Rozświetlam drogę!
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
pięćset pięćdziesiąt magii. Od umiejętności dokładnie.
Koniec serii.
Kanon. Byłeś mi przypisany.
Chcę zobaczyć wszystko!
Jhin uciekaj. Wezmę farmę, już do was idę. No nie. Był kanon, kanona nie ma. To pewnie wszędzie są szrumy. Tak myślałem.
Twój uśmiech może być światłem.
Udało ci się zabić wroga.
Udało się. Teemo. Mistrz pułapek wpadł w pułapkę. Czy się nam to uda? Czy się nam to uda? Nietrafiona umiejętność. Oj, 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 oj. Nie mam. Nie mam mojego ulta. Teraz mam ulta.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Udało nam się wziąć. Nie udało się nam wziąć.
Pokonany. Przeciwnik pokonany.
Warto?
Unicestwienie.
Czy nie warto? Kwestia dyskusyjna, bym powiedział. Dla mnie było warto to kupić. Czy ja chcę to na wszelki wypadek zakupić? Chyba chcę. Poczekamy. Mogło być lepiej w tej grze. Zdecydowanie mogło być lepiej.
Sprawa ze światłem jest taka, że tak naprawdę nigdy nie...
Jhin, masz go?
Seryjny zabójca. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No i... O, a jednak. No nie będę w stanie pomóc w tej sytuacji.
Sojusznik pokonany.
Choćbym chciał.
Przeciwnik pokonany. Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Udało ci się zabić wroga. Twoja drużyna zniszczyła inhibitor. Przeciwnik pokonany. Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
O dziwo, Darius bardzo łatwo został pokonany przeze mnie.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Wygrana. Mimo nie najlepszej gry. Zdarza się.